Co tam przeglądasz?
Czekaj, zaraz ci pokażę. Widziałaś?
Ale fajnie, czekaj, czy to nie jest ten wibrator, który był kiedyś w Ally McBeal w ogóle? On jest taki, że prowadzili na nim kilka lat testy, czy on ma, żeby miał dobrą częstotliwość wibrowania.
Serio? To ten?
No, kurczę, nawet jest dosyć tani.
No nie wiem, ale fajne jest, przynajmniej.
Tylko trochę nieporęczny, bo on jest taki dosyć duży, nie?
No nie wiem, na obrazku to nie widać, gdyby było jakieś porównanie.
No właśnie ja pamiętam z Ally McBeal, że on był, ta, że on był taki generalnie.
<laughs> O nie, to duży. To duży.
Taki trochę bardziej jak wygląda jak mikrofon, można poudawać, nie?
<laughs>
<laughs>
Hello! W Polsce tyle nie ma w sklepach na...
Chociaż powiem Ci, że ja wolę chodzić tak sam bezpośrednio wejść sobie do, do seks shopu.
A często chodzisz?
No to jakiś czas mi się zdarza.
No widzisz.
Czasem jest tak, że lepiej jest pójść i generalnie zobaczyć, bo jakby na zdjęciu to tak nie do końca wiesz, nie wiem, z czego to jest zrobione.
Nie, no to oczywiście, jak najbardziej.
Jednak częściej z tego co wiem, to chyba chłop, chłopcy chodzą, chłopcy, mężczyźni chodzą do seks shopu niż kobiety. Jakoś tak kobiety się chyba trochę krępują mimo wszystko.
No nie, w sumie ja nie wiem, ja nie umiem powiedzieć, kto częściej chodzi, bo przede wszystkim w ogóle się o tym nawet nie gada.
No właśnie, jakby to jest takie trochę, że
Nawet między koleżankami się nie gada. Ej, gdzie byłaś? A, wiesz co, zakupy musiałam zrobić.
tak, w seks shopie, nie? Wydam trzysta złotych.
Tak, czarny kaptur i idę.
Tak, ale wiesz co, nawet też takie sytuacje typu, nie wiem, przecież część zabawek erotycznych jest też dostępna w markecie.
<laughs>
Na dziale z kosmetykami, tam gdzie masz leki, to są też dostępne te wszystkie jakieś takie krążki w ogóle, czy żele i tak dalej.
A to tak, to to już od dawna, tak, tak, to już od dawna, no tak, no pewnie.
Więc jakby to gdzieś tam jakoś się troszkę oswaja, aczkolwiek mimo wszystko dalej jest takie trochę skrępowanie, kiedy co innego jak chłopak, ale jak dziewczyna idzie i kupuje sobie coś takiego, to jednak trochę dziwnie się na nią patrzy.
I najgorzej jest, gdy jesteś wtedy w tym markecie, kupujesz sobie coś takiego i spotykasz znajomego.
Tak!
<laughs> Dzisiaj postanowiłam kupić. I cześć, nie widzieliśmy się.
Tak. Te, te bułki tak na ten... Ale to jest...
O co kupujesz? I tak, nie, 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 to nie dla mnie, nie, nie. Dziś, dziś, dzisiaj wiesz co, dla koleżanki robię zakupy. Dzisiaj robię dla koleżanki.
Tak, tak, pytam na kolegi. Ale trochę tak jest, bo jakby gdyby nie było z tym takiego, e, takiego problemu, to można powiedzieć, a wiesz, kupuję to, bo sprawdziłem, że to jest super i w ogóle moja dziewczyna, tam mój chłopak.
Ale wiesz co, w sumie taka, taka odpowiedź jest <laughs> o wiele lepsza niż, nie wiem. O bo wiesz co, dzisiaj mnie koleżanka jest chora, wysłała do sklepu, bo...
Znaczy, ja w ogóle nie widzę powodu, dla którego nie możesz być szczery. Umówmy się, no to nie jest tak, że ludzie się pojawiają na świecie z jakiegoś z kapusty.
Z bociana.
Czy jakby też nie ma co ukrywać, że seks jest przyjemnością i też między innymi na tym to polega, żeby znajdować sobie kolejne jakieś tam elementy tej, tych, tych przyjemności.
Po pierwsze, my kobiety same jesteśmy na tyle tak w pewien sposób pruderyjne, że ho, ho, tu wcale nie jest taka grzeczna, do łóżka tylko biała bielizna i bawełniana.
Ale tutaj jest fajny chłopak, to pół dupy na wierzchu. Ale nie, pornosa nie obejrzysz, bo tam są gołe dziewczyny.
Wyobraźni.
Nie, nie.
No.
Chociaż wiesz, często jest też takie rozróżnienie, że tutaj porno, a tutaj ym, film erotyczny i pornograficzny.
No tak.
W ogóle znam takie dziewczyny, wiesz, które kompletnie jakby umywają ręce od tego, że coś takiego istnieje.
Znaczy, ja jestem ciekawa, czy...
Ja wiem, że niektóre osoby mogą gorszyć takie rzeczy, no bo mają swoją jakieś tam postrzeganie, wiadomo, ale to jest nieodłączna część jakby życia, więc wiadomo, że nawet z ciekawości obejrzysz kiedyś, albo...
Trochę tak. No, ale poza tym są różne te pornosy, tak? To nie jest tak, że jakby oglądasz takie naprawdę hardkorowe, tylko są takie, które na przykład mi się wydaje, że my kobiety w ogóle oglądamy bardziej takie romantyczne te, te pornosy, że one są takie, że jest tam chociaż trochę jakiejś historii, a nie, że dzień dobry, proszę pizzę, o, proszę, tu jest lodówka, bierz mnie na tej lodówce.
No wiadomo, to tak. Jep. <laughs>
Ja nie widzę w tym nic złego, to jest jakiś taki po prostu jakby element jakiś tam, nie wiem, z jednej części element kultury, a z drugiej strony jakby jak popatrzysz sobie na to, że już w latach dwudziestych generalnie były zdjęcia y, roznegliżowanych kobiet, no to jakby po prostu ludzie tak mają.
Pamiętam zdziwienie na twarzy mojego ówczesnego chłopaka, jak coś kazał mi tam na komputerze u siebie znaleźć. Mówił mi po kolei, w które foldery mam wchodzić, żeby znaleźć ten plik. Ja mówię, że o, tutaj masz jakiś folder, który się nazywa jakiś tam, nie wiem, jakiś, jak to była jakaś totalnie z dupy nazwa. Ja mówię, ciekawe co w nim jest. I on tak, ja oczywiście już szybki palec kliknęłam. <laughs> I tak, o, co to jest? <laughs> Nie no, wiesz, zaczął się tłumaczyć. Ja mówię, cicho, chodź obejrzymy. <laughs> Zdziwienie na jego twarzy w tym momencie było priceless.
No tak, bo jakby w ogóle jest nabudowanie wokół takich rejonów, takich romantycznych, wyobrażeniowych, a, a kobiety jakby tak niekoniecznie komfortowo czują się z tym, żeby powiedzieć, wiesz co, w sumie ja znam taki zajebisty krem z seks shopu, który powoduje, że u mężczyzny spowalnia się proces dochodzenia do orgazmu, a u kobiety jakby stymuluje, że są w stanie wspólnie osiągnąć orgazm.
No.
I jakby o takich rzeczach się nie mówi.
Wyobrażasz sobie minę faceta, który by takie coś usłyszał?
Od kobiety?
No.
No właśnie, właśnie zastanawiam się, czy to jest tak, że faceci lubią przyjść z taką niespodzianką, czy jakby dla nich to jest fajne, że, że kobieta zna się na takich rzeczach. Czy kobiety po prostu chcą udawać, że się nie znają na takich rzeczach i że...
Znaczy, ale ja przypuszczam, że, że, że wiele dziewczyn się nie zna na takich rzeczach, no bo ej, nawet te bzdury, które często czytamy w gazetach, ani pół razu nie ma tam takiej, takiej fachowej, jakby technicznej wskazówek.
Tak.
Jest na, jest na zasadzie właśnie posmaruj się bitą śmietaną i daj sobie wisienkę do pępka, żeby on mógł ją ci spić swoimi zębami.
No właśnie.
Cokolwiek, ale nie ma tam żadnych takich rzeczy typu to są fajne zabawki, które teraz w tym sezonie możesz znaleźć w sex shopie, nie wiem, one mogą ci pomóc w tym, w tym, w tym, w tym i w tym, ale nie wiem, cokolwiek, prawda?
Nawet nie w... No właśnie, jakby ta, ta wiedza, jakby ta wiedza w ogóle jest jakby, jakby nie ma do niej w ogóle dostępu.
Nie ma nic, co by naprowadzało. Przecież nie, nie zawsze, czasami są, ale to są takie naprawdę pojedyncze przykłady raz na rok.
I to są przykłady na zasadzie, haha, jest wieczór panieński, kupcie gumo, e, gumowego penisa. Hi, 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 hi. Wiesz, o co chodzi? Jakby to dalej jest oderwane tak jakby od kontekstu.
No.
To jest dalej takie ośmieszanie tych rzeczy, które, które są fajne, w których nie ma niczego złego.
Takie przyzwolenie na taki większe i bardziej bezpośrednie gadanie o seksie mają faceci i o tym, co jest dookoła seksu, jakby seks jak, i cała ta, ta, ta branża naokoło.
Tak.
Mają faceci. Dziewczynom nie przystoi.
No właśnie nie przystoi, tak samo jak nie przystoi przeklinać, ale jakby jest tak, że no kobieta to jest taka, że ona musi leżeć, ładnie pachnieć i ona nie musi się do...
Wierz mnie.
Nie chciałabym wylewać w tym momencie dziecka z kąpielą, że teraz hura, bura, wszyscy rozmawiamy o seksie, bo są takie tematy, które lepiej, żeby zostały w kuluarach, ale fajnie, żeby one w ogóle się tam pojawiły.
Albo w takim, w takim towarzystwie, w jakim się mogą pojawiać, albo chociażby między partnerami.
No więc właśnie, jakby się tak bardzo mocno cofnąć do czasów starożytnych, które najczęściej w takich dyskusjach dotyczących seksu się pojawiają, to jakby tam ogólnie było przyzwolenie duże na jakby na seksualność, na otwartość.
Znaczy to jeszcze nie było, to, to raczej chyba nie było jeszcze wtedy takim tematem tabu w ogóle.
Ten hedonistyczny model podchodzenia do swojej seksualności jest raczej źle postrzegany w kulturach, które są dosyć mocno związane z daną religią, taką, która dosyć jasno określa swój stosunek do... do...
Swój stosunek.
Tak. <laughs>
<laughs> Pamiętam sytuację, byliśmy jeszcze w liceum. Tak, bo to było pod koniec liceum, to było po mojej osiemnastce już. Ja, moja osiemnastka w ogóle była zrobiona, zorganizowana w dosyć specyficznym klubie, bo w klubie gejowskim we Wrocławiu, gdzie były futerka na ścianie różowe, takie pierzynowe, znaczy te piórkowe kotary i tak dalej, i tak dalej.
Ale super.
I pewnego, pewnego popołudnia na urodziny kumpla wybraliśmy się do tego klubu, żeby po prostu tam posiedzieć, bo tam było naprawdę <laughs> przyjemnie. I dostał od nas w prezencie hentaje. Właściciel klubu, jak usłyszał, że my mamy hentaje, pytał się, czy może, czy może je puścić na wszystkich telewizorach w klubie. Nieważne, że była siedemnasta, osiemnasta, jeszcze nikogo nie było w klubie, on chciał sobie pooglądać te hentaje, więc wziął je od nas i, po, i puścił. Wielkie kutasy, które się zamieniały w węże i wpływały, wpływały w...
O tak, Jezus, Japończycy po prostu z tym takim, bo jakby są dwa rodzaje tych hentai i jedne są takie po prostu totalnie odjechane, że potwór z trzema prąciami w ogóle.
<laughs> Tak, i te, i, tak, i, w, i wsuwały się w każdego, w każdy jeden otwór, po czym eksplodowały i w ten sposób wielki kutas zawładnął światem. <laughs>
Tak, ale dosłownie tak jest, tak sobie wyglądasz, no, no okej, nie? No okej.
Pamiętam ten obraz tego szefa tego klubu, który w ogóle nie zauważył ludzi, którzy wchodzili, bo to <laughs> oglądał taki zafascynowany jednego hentaja po drugim, bo mieliśmy trzy, trzy, trzy płyty, czy tam dwie płyty. Finalnie dostaliśmy szampana od, szef, od, od niego w prezencie za, <laughs> za, Znaczenie rozrywki.
Zaraz, dostarczenie rozrywki.
Ale wtedy to wiesz, wtedy to było traktowane na zasadzie ciekawostki przyrodniczej w ogóle, taki hentai, nie?
Tak, trochę, tro, trochę tak, że jakby to jest po prostu na tyle dziwne i nie, niezrozumiałe. A teraz po prostu, wiesz, wchodzisz na, wpisujesz w Google hentai i jakby tych stron jest tysiące.
O tak.
Jakby...
Zresztą wpisujesz, nie wiem, cokolwiek, kogokolwiek jara wpisuje w Google i nagle... W, w ogóle o czym my rozmawiamy, ty weź.
Jezus Maria.
Zgorszyłam się.
Boże, drogi.
Idę, idę, idę.
Idziesz potestować wibrator, który kupiłaś?
<laughs> Jeszcze nie. Dzieli mnie jeden paluszek od tego wibratora.
Paluszek!
Paluszek, paluszek rozrabiaczek. <laughs> Od tego, ups.
Kliknęłaś?
Kupiony.
No to dobrze, będziesz miała na święta. Taki prezent ode mnie dla mnie.
<laughs> Ode mnie dla mnie, dokładnie.
Haha.